Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Dzisiaj niestety nie mam nic wesołego do powiedzenia, ani nic ciekawego. Kiedy to nagrywam, jest niedziela, dwudziestego czwartego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dwa dni temu, czyli w piątek dwudziestego drugiego, odbył się pogrzeb mojej chrzestnej matki, która była równo moją ciocią, siostrą mojej matki biologicznej. I ta, to wydarzenie, śmierć cioci, bardzo mnie przygnębiło, dlatego nie za bardzo miałem ochotę gdzieś wyjść ani coś robić. Za to była to okazja kolejna do tego, żeby się zastanowić nad śmiercią, nad przemijaniem życia i nad tym, co jest ważne. Przy okazji tego pogrzebu uświadomiłem sobie po raz kolejny, że te rzeczy, którymi na co dzień zajmujemy się w życiu, czyli praca, pogoń za pieniędzmi, sprawy materialne, są nieważne w ogóle, bo przyjdzie taki dzień, że to wszystko trzeba będzie zostawić i nikt z nas nie, tego losu nie uniknie. Czy coś jest po drugiej stronie, czy nie ma, tego nie wiadomo, każdy się o tym sam przekona, natomiast niestety nie ma możliwości o tym opowiedzieć. No, ciocia była osobą bardzo wierzącą, dlatego wierzyła, że coś tam jest. Często mi powtarzała, że ma nadzieję, że kiedyś się spotkamy po tamtej stronie. Może się spotkamy, chociaż osobiście nie uważam, żebym zasłużył na to, żeby się dostać do nieba. Wprost przeciwnie. <clears throat> No i cóż, no. Czuję taką pustkę, wiecie, bo ciocia była przy, obecna <clears throat> w moim życiu, odkąd pamiętam, od urodzenia. Przez całe moje dorosłe życie i całe dzieciństwo zawsze mogłem, kiedy miałem jakiś problem, kiedy potrzebowałem porady, zawsze mogłem do niej zadzwonić, porozmawiać. Miała taki dar, że potrafiła przekazać, była osobą spokojną, nie stresowała się byle czym i ten swój spokój potrafiła przekazać. Mnie zawsze potrafiła wyjaśnić wszystko tak, że czułem się psychicznie wzmocniony po tych rozmowach. Bardzo mi przykro, że nie byłem w stanie cioci pomóc, ponieważ no, była już starszą osobą, miała rocznik trzydziesty ósmy, czyli osiemdziesiąt pięć lat. W dwa tysiące dwudziestym roku wpadła na pomysł, żeby zrobić coś, coś co, wiecie, jedni mówili, że to trzeba robić, inni, że nie trzeba. Ciocia postanowiła to zrobić trzy razy. No i Że tak powiem, na efekty nie trzeba było długo czekać. Najpierw pogorszenie się stanu zdrowia, pogorszenie, że tak powiem, kontaktu ze światem, potem dom pomocy społecznej i w końcu śmierć. Przepraszam, butelka strzeliła z mineralną, moi drodzy, nie myślcie sobie. Gdybym chciał pić alkohol, to bym pił ze szklanej butelki, <clears throat> nie z plastikowej. No i cóż, oczywiście starałem się, poszedłem na pogrzeb. W moim przypadku, moi drodzy, to nie jest takie oczywiste, bo ja nie lubię chodzić na pogrzeby i na większości pogrzebów, większości zmarłych osób z mojej rodziny nie byłem, bo, bo uznałem, że mnie to przygnębia. Na pogrzeb cioci poszedłem, ponieważ chciałem się pożegnać. Mam nadzieję, że jakoś rzeczywiście ciocia miała rację i być może kiedyś tam się spotkamy, chociaż nie wiem, nie sądzę, żeby mnie tam wpuścili. A raczej nawet jestem pewien, że mnie nie wpuszczą. No ale być może piekło to tylko taka bajka dla niegrzecznych dzieci. Może nie ma nieba i piekła. Może jakieś zaświaty są, ale to, co tam nas spotyka, sami sobie tworzymy. To też jest możliwe. Ale zostawmy tematy ezoteryczne. Mam taki wniosek, moi drodzy, że trzeba mieć jakąś rodzinę, jakichś bliskich i trzeba wykorzystywać każdą możliwą chwilę, żeby z tymi bliskimi spędzać czas, ponieważ przyjdzie taki moment, że to już nie będzie możliwe, bo albo te osoby umrą, albo będą dotknięte demencją i przestaną nas poznawać. Tak czy siak, śmierć przyjdzie po każdego i ja przynajmniej będę się starał, tak jak od pewnego czasu robię, żeby przede wszystkim w życiu dbać o własny komfort psychiczny. Ponieważ jeżeli jest jakieś życie po tamtej stronie, jakaś forma istnienia, to właśnie to zabiorę tam, moje myśli, moje uczucia, moje emocje i moje wyrzuty sumienia również, a tego bym nie chciał. Nie chciałbym przez całą wieczność być skazany na własne wyrzuty sumienia.
Natomiast nie zabiorę tam pieniędzy, nie zabiorę tam mieszkania, pracy, komputera, YouTube'a tam nie zabiorę. No i ogólnie, wiecie co, nie wiem co powiedzieć, bo jestem przygnębiony i jest mi smutno. Tym bardziej dlatego, że do tej pory dwa razy w życiu tak się czułem. Raz to było wtedy, kiedy zdechł mój pies. Miał na imię Panda, bo to była sucha. Opowiadałem o niej na tym kanale kiedyś. Wtedy poczułem, że jakaś część mojego dzieciństwa zginęła razem z Pandą. Kiedy odwieźliśmy jej zwłoki do lecznicy, tam gdzie się oddaje zwłoki zwierząt, bardzo blisko Ronda Mogilskiego, zapomniałem jak się ta ulica nazywa. No to kiedy potem weszliśmy z bratem z tej lecznicy, usiedliśmy w samochodzie, zapaliliśmy i wtedy paląc papierosa, to z każdym dymkiem, który wciągałem do płuc, to czułem, że tego dnia umarło, część mojego dzieciństwa umarła. I że od tej pory mam jedno, jedno stworzenie bliskie mniej w moim życiu. I teraz, moi, moi drodzy, teraz czuję to samo. Czuję, że reszta mojego, mojej młodości poszła, odeszła razem z ciocią. Że zostałem, że mam o jedną bliską osobę mniej na świecie. I czuję się tak jak, wyobraźcie sobie takie stare zdjęcie w kolorze sepia. To zdjęcie leży w jakiejś szufladzie przez lata i zaczyna blednąć. Począwszy od krańców tego zdjęcia, od brzegów. I następnie biały obszar, który pojawia się na początku na, no, dookoła, na krawędziach, zaczyna zdobywać coraz to więcej przestrzeni, posuwać się do środka zdjęcia, aż w końcu zostaje tylko jedna mała postać w samym środku, otoczona białą pustką, która wie, że zniknie. Znaczy ta postać, nie ta pustka. Ja, wiecie co, dokładnie czuję się jak taka postać w środku zanikającego zdjęcia. Jestem już niestety osobą starszą, no od pięćdziesiątki jest osoba starsza, czyli będę za kilka miesięcy. Jeżeli w życiu czegoś do tej pory nie osiągnąłem, to już nie osiągnę tego. Jestem za to coraz bardziej zmęczony, coraz bardziej e, mam trudności, żeby się na przykład e, skoncentrować. To oczywiście nie znaczy, że to jest jakiś duży problem, ale moi drodzy, czuję, że się starzeję i coraz częściej łapię się na takich myślach, że jeszcze dziesięć lat, może piętnaście najwyżej i pójdzie, przyjdzie kolej na mnie. Nie wiem, jaki to będzie koniec.
No i zastanawiam się, kto przyjdzie na mój pogrzeb. Brat, bratanica i to chyba wszyscy, nie? Przykre. Ale w życiu, jak zawsze mówię, mamy to, na co sobie zapracowaliśmy. Ja przez całe życie nie dbałem o relacje z innymi ludźmi, nie, nie dbałem o, o to, żeby założyć własną rodzinę, w sensie kobietę i dzieci, bo tego nie chciałem, no i będę miał tego efekt. Ale nie ma to znaczenia dla mnie, moi drodzy, bo brat i bratanica to jedyne bliskie mi osoby na tym świecie i tak naprawdę jak oni będą, to tak jakby przyszedł cały świat. Ale ogólnie dzisiaj i przez ostatnie kilka dni jest mi smutno. Ale ciocia przez sam fakt swojej śmierci po raz kolejny mnie uspokoiła. Ponieważ no, w pracy mam teraz taki dosyć trudny okres i ciocia mi pokazała, że nie trzeba się tym przejmować. Taka myśl mnie naszła teraz, że to wszystko jest nieważne i o kant dupy potłuc, co mnie spotka w pracy albo co mnie nie spotka. Ważne jest prawdziwe życie i dlatego, moi drodzy, od dzisiaj będę starał się bardziej konstruktywnie wykorzystywać ten czas życia, który mi jeszcze został. Czyli zrobię sobie jakiś plan każdego dnia, nie tak, że żebym nie miał takiego uczucia, że czas mi ucieka, przecieka między palcami. Życzę, moi drodzy, wam, żebyście byli zdrowi, bezpieczni, żeby nic złego was nie spotkało i waszych rodzin. I pamiętajcie, że to rodzina i przyjaciele są najważniejsi, bo oni pozwalają nam poczuć pozytywne emocje. A to praca, poziom zamożności, to wszystko jest naprawdę nic nieznaczące. Jeżeli w swojej pracy będziecie, albo w szkole, czy będziecie najlepsi, czy najgorsi, nie ma to żadnego znaczenia. Tak samo jak to, dopóki nie chodzicie głodni i w łachmanach i nie śpicie na ławce w parku, to nie ma znaczenia, czy jesteście biedni, czy bogaci, czy macie samochód, czy rowerem jeździcie, albo autobusem. Nie, to wszystko jest nieważne, bo tego nie zabierzecie na drugą stronę. Ogólnie, jak już wszedłem w takie tematy duchowe, to jestem z perspektywy tych pięćdziesięciu lat, które przeżyłem, jestem już bliski tego, żeby dokładnie sformułować moje poglądy na temat Boga i religii.
Ale jeszcze trochę mi brakuje do tego, żeby być gotowym z, tą, z wygłoszeniem tych poglądów. To, co wiem na pewno i co mogę Wam przekazać, to jest to, że Boga nie ma w żadnej książce. Tam go nie znajdziecie. Tam znajdziecie tylko słowa ludzi, którzy sobie o Bogu pisali. Nie ma go też w żadnej instytucji. Nawet gdyby ta instytucja miała gębę pełną frazesów, to tam nie ma Boga. Bóg jest gdzieś wokół nas i w naszych sercach. Kluczem do zrozumienia Boga jest, moi drodzy, sumienie. Sumienie jest to zmysł, moim zdaniem, który każdy z nas posiada. Ten zmysł przede wszystkim nam mówi, co jest dobre, a co jest złe. Kiedy coś jest złe, to czujemy wyrzuty sumienia, dyskomfort psychiczny, a jeżeli coś jest dobre, to czujemy satysfakcję i tym sumieniem należy się kierować i w ten sposób należy szukać drogi do Boga, moim zdaniem. No, to tyle. Na koniec chciałem powiedzieć, żegnaj ciociu, jeżeli mnie gdzieś słyszysz, to dziękuję Ci za całe życie, które byłaś ze mną. Mam nadzieję, że gdziekolwiek teraz jesteś, to jesteś szczęśliwa. Pozdrawiam Was, drodzy widzowie. Strzałka.